Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na zajęciach matematyki. Na początek zadam takie pytanie. Był ktoś odważny i nie zrobił pracy domowej?
Ja nie zrobiłem.
A czy zgłosiła Pani nieprzygotowanie do lekcji?
Oczywiście zgłaszam na każdej lekcji.
No to dobrze, dzisiaj Pani usprawiedliwię, tak wyjątkowo. Przypomnę, jaka była praca domowa.
Nic nie widać.
To proszę okulary nosić. Proszę bardzo. Kto przyjdzie na ochotnika i rozwiąże pracę domową? Bardzo proszę, zapraszam. Już ile? Na początku powiedz, co to za wzór.
A to jest wzór bardzo ciekawy. To jest całka potrójna dziewiątego stopnia z logarytmu naturalnego granicy sinusa z pierwiastka sześciennego przy obszarze omega. Pomniejszona o współczynnik aktywności.
Dobrze. Czy mógłbyś wyjaśnić pewne niepewności co do tego wzoru?
Tutaj małe omega to jest czas pozostały do końca lekcji. Epsilon to jest ilość postawionych jedynek na poprzedniej lekcji przez pana nauczyciela. D potęga to jest humor nauczyciela ogólny dzisiaj, rano i teraz. Poza tym jeszcze jest delta T, czyli zmiana temperatury kawy, jaką SOR wypił rano.
No dobrze. No to co? Zabieraj się do roboty.
Ależ oczywiście.
Tak. Póki co dobrze. Tak. Wiecie, co kolega zrobił? Wszystko jasne? Póki co? Dobrze.
Tutaj można to te dziewiątki skrócić, jako że są obok siebie.
Tak. Widzicie.
I tutaj można zastosować bardzo ciekawą liczbę, którą określimy jako phi. Phi to jest, określimy ją jako złoty podział, taką ciekawą liczbę, która się przedstawia jako pierwiastek. No i jeżeli to phi ma postać takiego fajnego ułamka łańcuchowego, który wyjaśnia nam nieskończoność. Jeżeli podstawimy tutaj do tego, wychodzi nam, po skróceniu wychodzi nam, że sinus x do n, to jak skrócimy n, da nam x. Czyli jak każdy wie, 6. A to jest wzór określający, jaki uczeń ma dziś być pytany. To jego numer 6.
Czy jest numer szósty na sali do odpowiedzi? Bardzo proszę.
Mogę odejść?
Tak, dziękuję bardzo. Który masz numer w dzienniku?
A, piąty.
Dobrze, piąty, no i piąteczka, idealnie. Numer szósty zapraszam do odpowiedzi. No masz pilot.
We all use math every day, every day.
Ej, wstawaj!
To forecast weather,
Chodź.
to tell time,
Wynieście go.
to handle money, to handle money. We also use math to analyze crime, reveal patterns, predict behavior.
Idzie pogotowie.
Using numbers, we can solve the biggest mysteries we know.